Siema wszystkim. Słuchajcie, właśnie chcę Wam pokazać, jak będę wykonywał te pokrywy. Zmieniłem trochę technikę, no ale patrzcie, mam tu już żywicę, dwa składniki, czyli niebieskie żywica i utwardzacz. Waga, żeby odmierzyć odpowiednie proporcje. No i cóż, działamy, prawda? No, bezpieczeństwo na początku. Biorę, zakładam rękawiczki, bo to cholerstwo strasznie się lepi. Mam tu już przygotowane te ciemne elementy, które chcę po prostu pokryć je żywicą, ze względu na to, że nigdzie nie mogę dokupić zatrzasków, które są pod tymi czarnymi pokrywami montowane na silnik. Więc zdecydowałem się na to, że pokryję to, pokryję, nie wykonam z żywicy, a z carbon fiber, a po prostu pokryję carbon fiber. Oczywiście te czarne elementy są już wy, wysandowane, są odtłuszczone, gotowe do roboty. A teraz przygotowuję właśnie taki base coat, żebym mógł to wszystko pokryć. No i dalej to będzie wyglądało, zobaczycie za chwileczkę. No, efekt w każdym bądź razie przeszedł moje najśmielsze oczekiwanie. Mi się to po prostu podoba. Oczywiście sorry za y, tło, ale no niestety to jest, tak się dzieje w moim garażu, nie wymyślę tego. Jest zimno na podwórku i w garażu też jest chłodno, żywica jest strasznie gęsta, więc ją w ciepłej wodzie troszeczkę po prostu dam jej temperaturkę, żeby, żeby zrobiła się bardziej płynna, co ułatwi mi aplikację tego na, na te moje nieszczęsne elementy. Oczywiście mieszanie utwardzacza z żywicą, musi być to dobry, dobry, dobrze wymieszane. Musi to trochę później jeszcze odstać, żeby powietrze uciekło. No i cóż, element gotowy. Biorę, nakładam to pędzelkiem warstwę, jedno po drugim, cały czas coś tam z tym robię.
Musi być to ładnie pokryte. No musi być ładnie pokryte, to by po prostu e, damy trochę ciepła, to się fajnie rozejdzie ta żywica. No mówię, trzeba to robić, jak jest ciepło. Nie, mam złą temperaturę w każdym bądź razie. Niestety w garażu nie mam ogrzewania, to jest mój błąd i problem zarazem. Zostawię teraz to do wyschnięcia, niech to postoi do czterdziestu, ponad, ponad czterdzieści pięć minut. Musi to się po prostu ładnie kleić karbon, który wcześniej już przygotowałem. Aplikujemy sobie karbonik, cyk, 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 cyk. I no trzeba go, on się musi ładnie przykleić, ładnie musi dolegać i będzie dolegał. Popracuję trochę nad tym. Taśma niezawodna, przy, niezawodna, przydatna rzecz.
Po prostu chodzi mi o naciągnięcie tego, żeby to było ładnie naciągnięte, ładnie przylegało po rogach i nie było z tym problemu. Jest miejsce na znaczek trudne do obrobienia, no, no cóż, postaramy się to zrobić. Oczywiście się wszystko cholernie klei. Dobra, odkładamy, weźmy drugą, druga już jest łatwiejsza, zróbmy to jeszcze raz. No widzicie, trochę, trochę po prostu chyba, chyba się pośpieszyłem, ale wybaczcie, to jest mój pierwszy raz. I to samo, nacinamy, dokładamy, kurde, to ma się trzymać. Taśma, taśma, to co tygryski lubią najbardziej, mniam, mniam. Oczywiście taśmy nie, nie żałujemy, niech to się ładnie naciągnie. Czym ładniej naciągnięte, tym ładniej będzie wyglądało.
Oczywiście ta, oczywiście ta dolna część idzie do odcięcia, ona po, całej, po całym procesie będzie wyrzucona, że zostanie tylko, tylko lekko na narożnikach, co by się ładnie trzymało. Także no, no, no tape, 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 tape jest naprawdę potrzebny, przynajmniej w moim wykonaniu. Dobra, teraz mi się zaczyna już podobać. Tutaj jeszcze dociągnę. No i dobra. I znowu żywica, utwardzacz. Zamieszajmy. Teraz trochę podgrzeję. Tak, żeby po prostu ładnie mi się ciepła żywica rozlała. Ciepła, ciepła ze względu na to, że mówię, jest po prostu zimno w garażu. Też miejsce na znaczek, wciśnięte i, i cóż. Żywi, żywica, lecimy. Daję teraz jedną warstwę, e, dokładnie, po prostu dokładnie pokrywam. To musi później postać, odpocząć jakieś parę godzin. Dokładnie po dwóch godzinach położę drugi coat żywicy. No i, i procedura dalej, dalej, dalej. Ajajaj. Dodajmy ciepła, co by ona, co by się dwie warstwy, że tak powiem, spotkały. Po podgrzaniu zupełnie inna konsystencja tej żywicy.
Jest i działamy. Oczywiście czas jest ograniczony na to, w, po prostu trzeba to robić w miarę szybko, ze względu na to, że żywica twardnieje. Tutaj ja w tej żywicy mam czterdzieści pięć minut na obróbkę, do czterdziestu pięciu minut. W zależności od tego, jaki, jaka jest temperatura, no a że temperatura jest, tak jak wam mówiłem, nie za bardzo, no to jest jak jest. Trzeba sobie radzić. Jakieś włosy, rogi najważniejsze. I odstawiamy. Zobaczcie, tak to wygląda po dwóch kołtach. Teraz senduję, senduję papierkiem trzysta dwadzieścia, później sześćset i w tym momencie będę nakładał, odtłuszczę to acetonem i nakładam już trzecią, trzecią warstwę żywicy. Oczywiście zmierzymy, odmierzymy. Widzicie, jaka gęsta jest żywica, a po, po, po prostu po lekkim podgrzaniu ona stara się, ona się robi jak, jak woda. Czym się ładniej rozłoży, tym później mniej sędowania oczywiście. Podgrzeję może, żeby materiał był cieplejszy. Niech się ładnie rozpłynie.
Poprawmy to trochę i, i znowu po dwóch godzinach jeszcze jeden coat i to ma być fajne. I zostawiamy popraweczki, zostawiamy to w spokoju do następnego dnia. Niech sobie schnie dwadzieścia cztery godziny i zobaczymy, co z tym wyjdzie dalej. No minęło właśnie dwadzieścia cztery godziny i biorę się teraz za sandowanie tego na mokro i zaczynam od trzysta dwadzieścia papierkiem gradacji, później przelecę na sześćset, przelecę na tysiąc i będę to wykańczał, y, papierkiem, y, dwa tysiące. Oczywiście, y, zobaczę, jak mi to wyjdzie i dopiero wtedy podejmę decyzję, czy dać jeszcze na to lakier, czy już to zostawić w spokoju. Jak widzicie, myślałem, że będzie to trochę łatwiejsze, robota jest brudna, no niestety tak jest, sorry, ale mi ta ściereczka ucieka. I lecimy dalej. Zobaczmy, zaczyna wyglądać. Oczywiście, jak widzicie, już dół już usunąłem, odcięłem to po prostu, yy, ostrym nożem. Drobne poprawki.
No i już po tym największym papierku, zobaczcie, widać po prostu efekty. Już zaczyna się to błyszczeć, jest fajne. Musi być po prostu równiutko, ładne, ładne lusterko. Szyba może. Oczywiście ja to robię w, w, we własnych warunkach, także zwróćcie uwagę, że poprawcie moje błędy, jeśli coś robię źle. Ale no, to robię w garażu. Tak wygląda po sandowaniu papierku dwa tysiące. Oczywiście zamontowałem to już na autko. Na autku prezentuje się fajnie. Pokryłem to jedną warstwą lakieru bezbarwnego, bo za mało mi się to błyszczało. I powtarzam jeszcze raz, robię to sam, robię to dla siebie i na tyle pozwalają moje umiejętności. Jeśli Wam się podobało, zapraszam, subskrybuj. Będziemy robili dalsze części do tego autka. Coś z tym wymyślimy. Daj znać, czy Ci się to podoba, może Ci się nie podoba, ale zapraszam do oglądania. Wkrótce będzie coś nowego. Dzięki za oglądanie. Subskrybuj mój kanał. Hej!